Jest to dyscyplina sportowa, w której zawodnicy, posługując się między innymi mapą, yy, mają za zadanie w jak najkrótszym czasie przebiec trasę wyznaczoną w terenie przez punkty kontrolne.
Tysiąc dolarów na ciebie. Bolek swoim machino. Bo Google tego.
Powinniście wrócić tą stroną. Tam jest ostatni punkt kontrolny, gdzie trzeba będzie nadmuchać balon.
Masz matkę, start.
Wystartował pierwszy zawodnik pierwszego biegu na orientację w Dziemianach. No, a, a tamten ma minus pół, minus dwie.
No, on poszedł później.
No to czyli on jest...
No, no mówię, ten z żółtymi rękawiczkami.
A zobacz, jest Stasiu, nie, Stasiu, Paweł.
Ja, ja całkowicie.
Dawaj, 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 dawaj.
Ile?
dwadzieścia jeden minut trzynaście sekund.
dwadzieścia jeden. A ten ma numer Nie.
To
Balona ma.
A Bolek nie dmuchał.
Za mały.
Bolek meta, meta! Gaz, gaz! Wciskam go gaz, gaz.
dwadzieścia dwa zero trzy, dwadzieścia dwa zero sześć.
Bogna!
W kategorii dziewczyn, młodzików wygrała Bogna Stolc.
Pierwsza dziewczyna na... Alina Wysińska. Zapraszam na pierwsze podium.
Amelino.
Gratuluję. Pierwsze miejsce, kategoria młodziki chłopcy w pierwszym biegu na orientację w Dziemianach zdobył Paweł Knitter. Zapraszam cię. Ogromne brawa dla Pawła. Sebastian Gierszewski. Brawa. Gratuluję. Jako trzeci był to zespół tutaj Bolek oraz Przemek, Bolek Kleinschmidt oraz Przemysław Knitter. Gratuluję.